W dniu dzisiejszym wielka radość, jak i dla mnie, tak i dla mieszkańców wsi oraz dla chłopaków z jednostki OSP Rybnica. Pozyskaliśmy sprzęt, który jest dla nas bardzo cenny. Jest to sprzęt ratownictwa technicznego, który umożliwi nam pomoc oraz udzielanie pomocy przy wypadkach. Jest to sprzęt bardzo drogi, dużej wartości, na dzień dzisiejszy oszacowany około 35 tysięcy złotych. Dostaliśmy nieodpłatnie ten sprzęt z jednostki OSP Szklarska Poręba. Cieszę się bardzo, gdyż może nawet mogę powiedzieć, że podwójnie to, że jakiś tam mój minimalny sukces jest w tym, że udało mi się ten sprzęt pozyskać, a dwa, że ten sprzęt akurat trafił do naszej jednostki, co pokazują statystyki, że w tamtym roku mieliśmy 20 zdarzeń drogowych. Raczej to były zdarzenia, wypadki oraz kolizje i bez tego sprzętu byliśmy na tą chwilę bezradni. Ten sprzęt pomoże nam przy działaniach i cieszę się bardzo i jeszcze raz powtórzę, że każdy strażak pełniący funkcję powinien mieć wiarę i nadzieję. Wiarę w to, że się uda uratować albo uzyskać to, co człowiek sobie zaplanuje, a nadzieję to, że się udało ten sprzęt pozyskać lub to, że osobę poszkodowaną udało się uratować. Dziękuję bardzo.